Mano, i co? Oddaliśmy Lincolna, więc czas e, zacząć nowy projekt. Mercedes W sto dwadzieścia sześć Coupe, e, tak zwany Mercedes S E C. Auto do kompletnej odbudowy blacharsko-lakierniczej. Mm, jest ciekawie. Myślę, że będzie jeszcze bardziej ciekawie. Co wam będę dużo mówił? No, zobaczcie, jak wygląda to auto w tym momencie i ile przy nim jest roboty. Zapraszam was na nowy odcinek, a całą serię w sumie związaną z tym też Mercedesem. Legenda niemieckiej motoryzacji, pięciolitrowa V osiem Mercedes S E C, czyli jest klasa w wersji coupé dwudrzwiowej. Marzenie wielu ludzi naprawdę. Łe tutaj.
Gdzie mi te zwłoki pokazujesz?
A co tutaj przyszło? No, do nas ciekawego, co to jest?
Nie wiem. <laughs> Jesteś wzięty naprawdę.
<laughs>
No, reparatureczka elegancka.
Nówka sztuka sztukiel.
Nówka sztuka.
A to jest ta od y, sedana?
No chyba tak.
Mm.
Sel. Od selu.
Sel, czyli od wersji...
S, S, od S, no. To, a tutaj Łukasz się postarał i powiem ci, że rozpakujemy to do końca.
No.
A tutaj widzisz, zdobył nam, to jest potrzebny.
Kieszeń.
Tak.
I to jest ta kieszeń tutaj, taka popierdolona kieszeń, co jest...
Jak taka.
I nie trzeba będzie tego dorabiać kurwa ręcznie.
No i na.
Ty i nawet nie jest pordzewiała.
No nie.
A tu jeszcze jedno nadkole wewnętrzne, tak?
To jest wewnętrzne, bo tam zamówione było tylko jedno, więc doszło i drugie, nie, niepotrzebne, ale to mi szkoda.
Bo ta kieszeń tutaj trochę zżarta jest.
O, widzisz?
A tu mamy ładną kieszeń.
Jest elegancko tutaj.
No. Powiem ci, że naprawdę to jest ładna kieszeń.
Faktycznie się...
Postarał. No tu trochę, ale to jest taka powierzchowna, można powiedzieć.
To jest jak plamka na zębie.
No.
To tyle to akurat, wiesz, najmniejszy problem.
To to jest akurat w porównaniu do tego, co jest tutaj.
No, ale... A, a teraz ci pokażę tą dobrą kieszeń, co była wcześniejsza, nie? Fachowcy z nadmorza przysłali, kurwa.
<laughs>
Dobra jest, nie, nie robiona jeszcze, jest idealna. O, patrz, widziałeś, o. To i statki kleili, ty wiesz?
Mm.
To jest mata i teraz wiesz co? Dla, specjalnie dla Łukasza, bo nie wierzył mi, że ta kieszeń się nie nadaje. Tu jest tyle gipsu najebane, nie? O. <laughs> Żeby była jasność. Także już tego nic nie zrobimy.
Ja.
No to jest fajna mata, widzisz, żywiczna, tu fajnie wklejone. Zajebane witeksem, za przeproszeniem, nie przeklinamy. No.
A od wewnętrznej strony?
No. Oryginał.
E, dziewica.
O, tak. Witeksem z Polmozbytu.
E, tamta kieszeń też tam jest pożarta.
No.
A mamy tamtą kieszeń, czy nie?
Oryginał, no przecież mamy całą tę, no, nówkę sztukę.
Oryginał. A, cały, cały ten mamy.
No, nuwencję.
To podklejenie tutaj.
Co podklejenie? No to chłopakom od szyby zostało, wiesz?
Mhm.
To nawet chłopakom coś nie pasowało, to tu nawet podcięli, widzisz? Lampa im <laughs> nie fugowała, to wyjebali to gumówką, co no.
<laughs> Ej, to jest tutaj fajne. Z jednej strony tutaj, tutaj jest taka kreseczka,
Tutaj to jest rozebrać No tak.
a tutaj jest taka. I mamy cały próg od...
Mamy dwa poszycia przyszły nowe. I tu mamy.
O. Nówka kieszeń. Cała.
Przyszłe oryginały. Zobacz, mamy dwie piękne sztuki. Nie? I tu. Tylko że fakt faktem to nie jest od tego modelu.
Yy, od sedana.
Ale mamy takiego specjalistę, to on to przerobi. Przerobi wszystko.
Przerobi to na coupé. Szkoda, że od wersji czterodrzwiowej.
Czterodrzwiowy, ale to mniejsza z tym, bo to, no wiesz, koryto jest to samo. W sumie tam potrzeba, w sumie nam potrzeba jest, wiesz co, reparaturkę, także jest to samo, bo one się tylko różnią tutaj, wiesz co, za nadkolnikiem.
Koryto tylko, koryto to samo.
Progi jakie ładne.
To zerwane.
Urwane są, a nie.
Tamto zerwane.
A pod maską też coś było, no nie?
Wiesz co, tu była ta strona delikatnie ściągnięta, bo tutaj od spodu, jak masz, widzisz ten okular cały, to jest tu pogipsowane to wszystko.
No.
Tu też trzeba będzie zrobić. W ogóle to, to, to e, he, he.
Eee, co?
No.
Ale...
Gulu, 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 gulu.
Gulu, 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 gulu. No ale... Ale pas przedni też jest cały tutaj do prostowania, no nie?
Do zrobienia, robiony przecież no gdzie no. Malo, nie widziałem, żeby to było w sensie, wiesz, to wychodziło w kolorze, ale...
Tak.
Eee,
To co, wprowadzamy na warsztacik i...
I palimy gumę, nie? Żeby Łukasz nie widział. <laughs> Żart.
<laughs> Dobra.
Eee,
Teraz nie wiadomo, co to
to nawet na żuku się tak nie robiło.
Co ty gadasz?
<laughs> Co ty gadasz?